Wiele w naszym duchowym życiu zależy od, tak to nazywam, momentów przełomowych. Te momenty jakoś są nierozłączne w doświadczeniu naszej wiary. Są niejako w nią wpisane. To są wszystkie momenty próby, to są wszystkie momenty, w których dostajemy pocieszenia. To są wszystkie nasze strapienia i noce ciemne. Moment przełomu. Każdy z nas w doświadczeniu wiary, w doświadczeniu tej drogi przeżywa moment przełomu. Moment, w którym w naszym życiu musi pojawić się znak zapytania, co dalej? Którędy? Jak bardzo łatwo jest pójść za Jezusem od cudów. Jak bardzo łatwo jest iść za Jezusem, który jest podziwiany. Za Jezusem, którego wszyscy szukają, wszyscy Go kochają. Za Jezusem, Panem mocy, za cudotwórcą. Od przemienienia wszystko się zmienia. I przemienienie samo w sobie nie jest momentem jeszcze trudnym. Nie jest dla apostołów nocą ciemną, ale jest momentem przełomowym. W tym znaczeniu można powiedzieć, że Pan Jezus zabrał apostołów na górę Tabor, żeby przed krzyżem dać im pocieszenie. Z góry Tabor Pan Jezus będzie szedł konsekwentnie na inną górę, gdzie odda swoje życie, zacznie się inny proces, inny etap, który już nie będzie taki łatwy. Pan Jezus przemienia się wobec nich i to doświadczenie jest tak piękne, tak wymowne, tak intensywne, że Piotr mówi w całej szczerości swojego serca: Panie, jak dobrze, że tu jesteśmy. Zbudujemy namioty, jeden dla Ciebie, drugi dla Mojżesza, trzeci dla Eliasza.
Ale Pan Jezus nie zatrzymuje się na momencie pocieszenia. Pan Jezus chce, by dokonało się odkupienie. Dlatego konsekwentnie schodzi po to, żeby umrzeć. Przemienienie trwało zaledwie kilka chwil. A to, co Jezus osiągnie podczas momentu prawdziwego wywyższenia na tronie krzyża, będzie trwało całą wieczność. To jest zmartwychwstanie. Dlatego bardzo ważna jest w takim momencie interwencja Ojca, słowo, które Ojciec daje na tę sytuację. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. To znaczy idźcie konsekwentnie za Nim. Słuchajcie i patrzcie na wszystkie, słuchajcie każdego Jego słowa, patrzcie na wszystkie wydarzenia, do których będziecie zaproszeni. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. To znaczy nie poddawajcie w wątpliwość nigdy mojej miłości do Niego. Także wtedy, kiedy zobaczycie Go ukrzyżowanego. W życiu chrześcijanina, kochani, nie ma innej drogi jak ta, być z Jezusem wszędzie. Nie ma w życiu innej drogi, w życiu chrześcijanina, jak droga Chrystusa. Nie ma w życiu Kościoła innej drogi jak ta, którą przeszedł Chrystus i do której nas dzisiaj zaprasza. Na każde doświadczenie próby, pięknej próby, ale tej trudnej, z całego serca Wam pragnę pobłogosławić, byście w momentach przełomowych swojego życia nigdy nie odstąpili od Jezusa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.